Dobra, to bawimy się, chłopaki. I dziewczyny. Lol. I ludzie, co nie wiedzą, kim są. <laughs>
A masz, masło mi?
Jej, byłem... Jak palma była pierwsza?
To jest masłem.
<gasps> Palma jest masłem, nie wiedziałem, stary, kurde. Trzeba nowe ten. Trzeba nowe religie zrobić. Palma.
I to jest past.
Religia palmy. Kurde, teraz jakaś roślinka była pierwsza, hamburger, mysz i ja dopiero.
Dobra, Pilates i Minecraft.
Dobra, grajcie w Minecraft i tyle.
<laughs>
Ja se skiny za free kupię. Kupię skiny za free.
Dobra, Pilates i Fortnite.
O kurde.
Minecraft.
Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Jezu. No nie, kwiatki przejmują świat. Sunflowery. Tylko nie sunflowery. I zepsułem wszystko i się poszłem zabić. Super. Granny. Super. Trzecie miejsce Granny. Dobra, tego nikt się nie spodziewał. Odpalam cheaty, cheaty, cheaty. Przeleciałem całą mapę i cheaty odpaliłem. Chociaż i tak byłem czwarty, bo dwa razy zrobiłem wielki błąd. Nice Granny. Zrobię przybliżenie na tą babcię. Tylko że tutaj nie mogę, ale zrobię na montażu. Kurde, babcia Granny trochę zmłodziała się, odkąd ją widziałem.
Od jutra.
Nie, Rainbow, czemu tęcza? Czemu tęcza jest... Tenis był drugi, Potato trzecie, a ja jako Dogo czwarty, który nazywa się Henryk, nie wiem czemu. Harry. Harry Potter, kurde. Ja gram Harrym Potterem jako pies. Pies Harry Potter, latające kości ma. O nie baw się w Spidermana, tylko leć jak na miotle. Harry, dawaj, miotłę weź, a nie lataj na sznurku. Harry, no co ty robisz? Przegraliśmy przez ciebie. Kwiatki wygrały. A wy mówiliście, aby ratować kwiatki, co zrobiliście, kurde. Kwiatki wygrały. Wielki turniej wyścigów Fortnite. No i znowu, kurde, roślinka wygrała. Co jest nie tak z, z Floweyem? Nie, to nie jest złoty kwiatek, to jest zwykła roślinka. No nie, i znowu będę ostatni. Już cytrynka była, hot dog. I super, jestem ostatni, jak zawsze.
Cytrynka ninja. Nie bekać. T-Mobile, poczta głosowa, nagraj wiadomość. Wypierdalaj. Dobra. Family content. Jestem trzeci w końcu. Para, pa, para, pa, pa. U. A, a. Tu, tu, tu. No i czemu mi to robisz, Harry Potter? Już królu jest pierwszy Burger King. <laughs> Lol. Pierwszy jest król, drugi jest burger. I, i powstał Burger King. Octopus. Octopus był z Harrym na Burger Kingu. I tenis. Bawiłem się tenisem. Denis, tenis i to na P. <laughs> Palmen, Money i Ghost. Podium mają. Nie pokonam, pokonam cię, Yeti. Myk, pokonany. Yeti przegrany. Mumi. Czemu pomyślałem, że to jest Harry? Czemu nie? Ja nie wiem, co ja gadam w ogóle. O, jak oni już są pierwsi? Jak oni już są? Jak? Cheaty odpalone. Boty cheaty odpaliły, kurde. Dopiero cztery minuty mam odcinka. A już nie wiem, co powiedzieć. Dobra, boty, więcej cheatów odpalać. Dobra, ziemniak się ze mną ściga, kto będzie pierwszy? King, super. Super, już jestem ostatni, jak zawsze. Jeszcze ziemniak mi został, ale ja ziemniaka nie pokonam, bo ziemniak jest za dobry, no. No kurde, leć stary, a nie się obijasz. Leć, no leć stary, czemu nie lecisz? Fly! Pośledzony pies do góry nogami, z językiem. Pośledzony pies, super. Ja już nie wiem, kim jestem, czy jestem Dogo, czy Harry Potterem, czy upośledzonym psem, który latał do góry nogami, jak Spiderman. Dawaj, Dogo, dawaj, dla swoich magicznych kości Sansa, które są twoim smakołykiem. Bo cię wyprzedzą, a wtedy nie będzie fajnie. Super, czwarte miejsce. Czwórte, to nie jest tak źle. Przecież jest tylko pięć miejsc. Sześć minut odcinka. Lecimy z tym koksem. Ziu, niu. Co ja zrobiłem? Jaki ze mnie debil. Co ja zrobiłem?
Co ja zrobiłem? Teraz przegram przez swoją... Co ja zrobiłem? To dopiero można nagle nazwać legendą. Dawid, który se przegrał, bo zabił debilizm. Kurde, i znowu! Czy ja umiem grać w tą grę? Jest! Czwarte miejsce! Pokonałem bananka, który tańczy taniec Fortnite. W sensie zwycięski taniec. Chociaż nie wiem, jak się nazywa, ale jakoś się tam nazywa. Kto nie lubi Fortnite? Bo chyba tylko ja. Czemu? Co ja robię w tą grę? Jestem takim lamerem, że tak wszystko psuję. Co ja robię w moim życiu? Co w ogóle? Super! Super! Mnie nie spina, bo ten pies jest naprawdę upośledzony. Dobra, będę chmurką. Płacząca chmurka. Rzeczywiście smutna. O nie, będę grał z kimś, kto ma depresję, najgorzej. Jak ona leci? Co to jest? Kurde, jaki wielki olbrzym. Wielka kula do kręgli leci. Nie! Przegrałem pod koniec. No co znowu? Nie, wielka kula do kręgli. Jupi w kosmos. Drugie miejsce, wielka króla, ku, króla do kręgli. Tak. Po co mówić kula, skoro można powiedzieć króla? Najlepiej. Dobra, leć olbrzymie. Jesteś tak wielką kropką, że nawet jesteś większa od Yeti. Yeti pierwszy. A jestem tak gruby, że jestem trzeci. Nie! Co oni z tobą <laughs> zrobili? Najgorzej. Rip chmurka. Świeczki się należą dla chmurki. Ale dobrze, że znowu żyję. I krzyki na oczach. Bo... Kto tak piszczy? No ja każdy może piszczeć, bo jestem na... Kurde, mam dwóch ym, tańczących raperów. Jedna chmurka, która płacze. I się zabiła. Jak walnęła prądem. Czemu ja gram taką upośledzoną postacią? No nie, chmurka, czemu? Chmurka, czemu? Nie zabijaj się. Chmurko, nie rób tak więcej. Nie wiem, po co to mówię, ale mówię to, bo lubię. I nie wiem, co robić i nagrywam. Moje życie jest skończone. Właśnie utknąłem wielką chmurą na środku gry. Rundy. Tak, rundy, nie gry.
O kurde, hamburek, hamburek <laughs> pierwszy zamiast hamburger. Nie biorę. Mucha, fluj i mumia Moni, lama Pawlo i chmu-, chmurka z depresją ostatnia. Domyślałem się, bo ona utknęła na środku rundy. Najbardziej pod końcówkę. Co ja zrobiłem? Kurde, przeleciałem przez ścianę. Na pewno tak nie było, ale... Nie, naprawdę. Po co? Czemu? Chmurko, czemu? Czemu, chmurko, czemu? Coś ty zrobiła, naprawdę, chmurko, czemu? Ja, ja muszę cię zaraz zmienić, o kurde. Armia małych dzieci przyszła. Zaraz mi wklepią. Um, gang pięciolatków na mnie idzie. R I P. Umrę sobie tutaj. Bo oni są tak potężni, że na pewno mnie pokonałem, a mam dwanaście lat. Mają przewagę liczebną, bo ja mam tylko psa, który ma trzy lata. Ym, sąsiad właśnie klepie pierogi. Ależ, ale dymy. I to na siłowni. Takie dymy się dzieją. Nie, sorry chłopaki, ale jak kończę, znaczy nie rozmowę, ale odcinek. Kurde, upośledzona chmurka, czemu mi to robisz? Dobra, kończymy tą gierkę, bo tu przyszedł sąsiad walić, a nie mam gdzie się przenieść i za pięć minut i tak bym kończył. Na za trzy. O kurde, ale tu długo siedziałem. siedemnaście minut. Wow. Trochę jeszcze pojeździłem na rowerku. Teraz idę do domu. Więc pół. Nie. Papu.